Pierwsza rzecz to oczywiście musimy coś powiedzieć na temat dziedziny. Co powiemy? Że x należy do R z wyjątkiem dwie trzecie. To oczywiście nie jest problem. Teraz obserwujemy przykład i patrzymy, trzeba by się zdecydować na y, podstawę. No myślę, że chyba na trójkę się zdecydujemy zdecydowanie. A więc to przepisujemy. A tu mamy trzy do minus pierwszej. Teraz dajemy ten komentarz, że funkcja rosnąca, czyli zmiana znaku nie nastąpi. I otrzymujemy nierówność wymierną. Rozwiązujemy tą nierówność według znanych zasad. Sprowadzamy do wspólnego mianownika. Ja napiszę to od razu już na jednej kresce. Tak. Mnożymy przez kwadrat mianownika, bo jest to nierówność. Otrzymujemy nierówność kwadratową w postaci iloczynowej. Tych nawiasów nie wymnażamy, bo one już są przygotowane do odpowiednich dalszych rachunków. Miejsca zerowe wyłapujemy. Oczywiście zaznaczamy to na osi liczbowej. Parabola ma ramiona skierowane do góry. Nierówność ostra, więc tutaj kółeczka będą takie. Mniejsze od zera. To jest ten fragment wykresu. Zatem możemy sobie napisać x należy od dwóch trzecich do pięć czwartych i nawiązujemy teraz do dziedziny. Tam było chyba oprócz dwóch trzecich. Sprawdźmy, tak. Zatem ostateczna odpowiedź x należy od dwóch trzecich do pięć czwartych. Bardzo często w nierównościach wykładniczych, podobnie jak w równaniach, ale w nierównościach będzie to większy taki problem. Problemem nie będzie zejście do porównywania wykładników, tylko może się okazać, że nierówność, którą otrzymujemy przy porównywaniu wykładników, może się okazać dosyć pracochłonna, tak jak ta chociażby.
Sama, samo działanie na potęgach, no to była jedna linijka, zobaczcie. A więc bardziej jest to nierówność wymierna w tym momencie niż nierówność wykładnicza. No ale wyjściowa była wykładnicza, dlatego tak to wyszło.